Państwa przybyłych do naszej szkoły, do naszej, nasze gościnne progi na piąty Festiwal Jasełek Pokoleń. Jasełek, które w wykonaniu, będziemy mogli sobie obejrzeć wykonanie uczniów klasy najmłodszych z naszej szkoły, uczniów troszeczkę starszych, którzy pięknie też się przygotowali i oczywiście grupę seniorów. Ja miałam przyjemność już obejrzeć ten występ i gorąco go wszystkim Państwu polecam. Cieszę się z przybycia samych harcerzy z Z H P Korzenie. Witam bardzo serdecznie tych z Państwa, którzy są u nas po raz pierwszy w szkole. Przybyli też gościnnie Państwo z hospicjum w Sosnowcu i e, widzę i rodziców naszych uczniów, widzę też e, dziadków, są mieszkańców Ostrów Górniczych. E, Pana radnego witamy serdecznie i oczywiście wszystkich uczniów naszej szkoły, którzy raz, że będą występować, dwa, obejrzą sobie występ tej grupy starszoharcerskiej.
To się nie działo w szpitalu, lecz w bardzo odległym kraju. A ta dziecina narodziła się w stajence, bo karczmarze bezradnie rozkładali ręce. Nie było dla nich miejsca w żadnej gospodzie, choć rodził się najważniejszy człowiek w narodzie. I tak oto przyszła na świat dziecina. Panna Maryja porodziła syna. Ach, martwię się, mój Józefie drogi, że dla króla królów są zbyt niskie progi.
Nie bądź trapiona z tej przyczyny, oni nie poznali jeszcze tej dzieciny. Boska wola to sprawiła, jemu i stajenka miła. A teraz utul dziecinę małą i zaśpiewaj, by dobrze mu się spało.
Spójrzcie, moi bracia mili, coś rozbłysło w jednej chwili. Gwiazda na niebie się pojawiła. Panna Maryja dziecię porodziła.
We śnie pogrążony jest cały świat. Śpi ojciec, matka, siostra i brat, a tu dzieją się cuda, może i nam się zdążyć uda.
By zobaczyć tę dziecinę, a wraz z nią świętą rodzinę. Do Jezuska, choć leży na sianie, z całego świata pędzą na spotkanie. Trzeba rozgłosić wszystkim wesołą nowinę. Niechaj idą zobaczyć maleńką dziecinę. Wszak narodził się Bóg, król nad królami. Obudźmy pastuszków, niechaj idą z nami.
Syna fujance grał, pasał górach owce i w szałasie spał. Na aniołowie z nieba mieli przyszły, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Wielkim Pastuszku, jasną drogą niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Byśmy do stajenki na czas zdążyli.
Aniołowie przekazali nam pastuszkom ubogim, że Boże Dziecina prosi nas swe progi. Zabierzmy ze sobą owieczki i kózki, niechaj ogrzeją Jezuskowi nóżki.
Do stajenki, bracia, śpieszmy, do stajenki, do małego Jezuska, Józefa i Najświętszej Panienki.
Przyszli do Betlejem pasterze, radośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oto Jerusalem w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Obudzili nas śliczni aniołowie w nocy, mówiąc nam, że stało się, co rzekli prorocy. Narodziło się Boże Dziecię w stajence i płodzie. Choć za czas jakiś będzie Panem w każdym narodzie.
Przychodzimy do was, choć sami niewiele mamy. Przynosimy dary, które rozkładamy. Mamy mleko kozie i gołębi z owieczek, by się ogrzał choć trochę ten malutki człowieczek.
Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą ptasi Przyszedł do nich anioł i tak im powiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział. Młoni się rozlękli, na kolanach klękli, wszystkie łyżki i paluszki wypadły im z ręki, wszystkie łyżki i paluszki wypadły im z ręki.
Wszyscy pobieżeli. Gdy mojej ręki, jak się dowiedzieli, i darami do Betlejem wszyscy pobieżeli, i darami do Betlejem wszyscy pobieżeli.
Ja dla Ciebie, mały Jezu, kosz jabłuszek przynoszę, kłaniam się grzecznie i o błogosławieństwo Cię proszę.
Przyjmij od nas, Panie Jezu, co najdroższego mamy. Składamy Ci w darze nasze serca, bo Cię bardzo kochamy.
Świata, monarchowie, gdzież się ukrycie? Powiedz, gdzież nam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię.
W księgach było zapisane, że narodzi się dziecię, które chociaż bardzo małe, najpotężniejsze jest na świecie.
To też przybywamy ze wschodu dalekiego przywitać Jezusa Króla naszego.
Gwiazda nas tu prowadziła i błądzić nam nie pozwoliła. Przybywamy zatem i się kłaniamy, wraz z Jezuskiem, Maryją i Józefa witamy. Tobie, maleńki Jezu, ofiaruję szlachetne kamienie i złoto, bo choć droga była długa, spieszyłem do Ciebie z ochotą.
Przywiozłem Ci wonne kadzidło w darze. Mój mały Jezu, choć teraz leżysz w stajni, Królem się okażesz.
Do tej stajenki ubogiej, gdzie brakuje wszystkiego, mirrę ci przywożę Jezus w darze z kraju dalekiego.
Radość wprost nieopisana me serce przepełnia, bo się przepowiednia w jednej chwili spełnia. Przychodzą do tej dzieciny, choć zrodzona w stajence, pastuszkowie i królowie, niosąc dary swe w podzięce. Aniołowie jemu pięknie zaśpiewali, teraz cała ziemia Jezuska już chwali.
Mówiłem ci, moja miła, żeś niepotrzebnie się martwiła. Od teraz będą Boże Narodzenie wspominać co roku. Usiądą wspólnie przy stole, zwolnią nieco kroku, spędzą ten czas ze swoją rodziną, żeby było miło, na pamiątkę tego, co się w tej ubogiej stajence zdarzyło.
Rzeczami bardzo stremowani. Ale teraz nie martwimy się już ani, ani, bo wiemy, że to było przedstawienie, a my aktorami byliśmy na scenie. Pięknie Wam już dziękujemy, lecz zanim stąd odejdziemy, prosimy o oklaski, czyli brawa, bo dla nas to bardzo poważna sprawa.
W nowym roku wam życzymy, żeby była miłość i zgoda, bo to dla Jezuska jest nagroda. W grudniowy czas niechaj śnieg pada, a wy uśmiechnijcie się Do sąsiada, bo w zgodzie przyjemniej życie płynie, a to się podoba świętej rodzinie.
Szczęśliwego Nowego Roku!